Repertuar, czyli co jest grane? Chyba nie było nas z trzy miesiące czy dwa miesiące. Nie robiliśmy repertuaru. Głównie spowodowane to było niestety tym sposobem realizacji naszego repertuaru, czyli godzina dwudziesta, piątek, sztywno i Kosztello. No niestety nasz kolega klanowy Kosztello już gdzieś ma jakieś problemy swoje i mało się pokazuje i nie pomaga. Ale postanowiliśmy, i Norbi też będzie mi pomagał, oczywiście, jeżeli będzie miał taką ochotę. Witam Cię, Norbi.
Jeżeli bardziej czas niż ochota, więc tam wiadomo,
No właśnie, jeżeli będziemy mieć czas, po prostu będziemy robić repertuary. Jeżeli będą jakieś ciekawe informacje, niekoniecznie co tydzień, niekoniecznie w piątek, możliwe, że po prostu tylko wtedy, kiedy będą ciekawe newsy. A więc w dzisiejszym repertuarze na początku powiemy o misjach, które są w tej chwili do realizacji w grze World of Tanks. No i co tu mamy? Potężna stal. Możemy kupić potężne siódme tiery za trzydzieści procent zniżki i one zarabiają dwadzieścia procent więcej. Bardzo wszystkie widzę fajne, czy to I S dwa, czy T dwadzieścia dziewięć, czy Tiger jeden, który teraz podobno bije co sześć sekund. Chętnie bym może sobie go odkupił, żeby to sprawdzić.
nawet poniżej.
No, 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 no. Też czołg premium T czternaście, którego posiadam, ale tak jakoś ten czołg, szczerze mówiąc, w ogóle nim nie gram. Zdecydowanie bardziej mi się podoba Churchill trzy, też piąty tier, czy Skoda T dwadzieścia pięć. Gdzie mam tego T czternaście? Tutaj. Ale oczywiście, jeżeli ktoś na przykład lubi szkolić załogi i tak dalej, albo w ogóle bawić się różnymi czołgami, lubi mieć dużo czołgów, to za pięćdziesiąt procent, nie wiem ile to będzie wychodzić, ale y, chyba niedużo. Y, ile w tej chwili kosztuje y, ten y, czołg amerykański?
Już nigdy nie zwracałem na niego uwagi, więc
A, ja no, nawet go nie widzę. Dobra, no to tej informacji nie podam, ale przypuszczam, że niedużo. Hmm. Dobra, nieważne. Możliwe coś około tysiąca golda.
to jest piąty, to jest piąty tier, więc prawdopodobnie powinien kosztować około półtora tysiąca golda.
Tak, piąty. Yy,
Tyle, tyle mniej więcej co Churchill siódmy.
tak, półtorej tysiąca, ale pięćdziesiąt procent, czyli siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt, no.
Aha, dobra.
On, on jest w miarę twardy, w miarę taki, no ale lufa słaba, nie? Także go, goście jedący na goldzie tym czołgiem to jest norma, więc na pewno, na pewno nim nie zarobicie, a raczej sądzę, że wszystko pójdzie na minus.
Tylko tak do y, zabawy. Co tu jeszcze mamy? pięćdziesiąt procent zniżki na szkolenie i przeszkolenie załogi. Wiadomo, yy, to się zawsze przydaje. Załoga, rzecz ważna w czołgu. Yy, mamy misję yy, pięćdziesiąt tysięcy yy, kredytów. Jeżeli zrobimy meczyk heavy tankiem I zrobimy uszkodzeń pięć tysięcy. I to jest, to można non-stop, czyli jakby, jak jesteśmy koksami i bijemy non-stop y, <clears throat> pięć tysięcy, taki diabl na przykład, no to co chwilę pięćdziesiąt tysięcy mu skapi, nie? Do y, tego skarbca.
No powiedzmy, że tak. No to jest, to jest takie, że tak powiem, e, motywujące ludzi do tego, żeby robili damage.
Okej, co tu mamy jeszcze za misję? Jak wiadomo, wszystkie te misje widzimy też w zakładce misje w grze. Tutaj oczywiście do trzydziestego grudnia misja wygraj bitwę zespołową i dostajemy doświadczenia jeden przecinek dwa i kredytów jeden przecinek dwa. Bitwa zespołowa, czyli ta siedem na siedem, nie?
Tak.
Później mamy trzy takie misje związane z Clan Warsami, ale także Clan Warsami kampanii, kampanii drugiej. Jeżeli na przykład zrobimy pięć tysięcy damage, damage'u, obrażeń, to mamy dwukrotnie więcej kredytów. Jeżeli podświetlimy pięć tysięcy, też mamy dwukrotnie więcej kredytów. Jeżeli na takim Clan Warsie, co tu zrobimy? Aha, wygramy trzy razy w ciągu jednego dnia, to dostajemy właśnie doświadczenie półtorej i załogi dwa razy więcej. Misja nauka przez praktykę, yy, nieskończenie. Aha, czyli to jest to, co ty mówisz, że już masz tego prawie dwieście pięćdziesiąt, nie? A ja tego sto siedem. Czyli yy, musisz się znaleźć wśród trzech najlepszych graczy, yy, żeby yy, którzy mają najwięcej doświadczenia.
Tak, i, za, i wtedy ma, jest mnożnik jeden przecinek dwa
I to jest w zasadzie misja, która non-stop trwa i non-stop będzie trwała, aż do odwołania, tak?
do pierwszego stycznia.
Braterstwo Broni. Misja dostępna y, też nieskończenie. Y, zdobądź oznaczenie y, Braterstwo Broni i jaka nagroda?
Też do pierwszego stycznia.
Zerkajmy niżej.
Udział doświ- doświadczenia jest mnożony przez jeden przecinek pięć.
Mhm. Droga do zwycięstwa. Jest to dosyć dziwny niby, e, dziwna misja, bo trzeba wygrać sto dwadzieścia pięć bitw losowych i dostajesz tylko jeden dzień premium. No ale wiadomo, zawsze ten dzień się przyda. Mi już brakuje czternaście wygranych meczy. A ty, Norbi, już prawdopodobnie to dawno zrobiłeś. Yy, pokaż, że masz to coś.
No.
Co to za misja? Yy, aha! Czyli pięćdziesiąt tysięcy uszkodzeń i dostajemy dzień premium.
pięćdziesiąt tysięcy uszkodzeń dziennie.
Yy, no, mi jeszcze trochę brakuje. Runda interaktywna. Misja... Yy, runda inter-, interaktywna. Walczyć w tych pojazdach, które są pokazane i dostajemy doświadczenia półtorej. Mhm. A ja nie mam takich czołgów niestety, więc bym musiał sobie kupić.
Czyli masz, czyli masz nową linię do What the Fucka i, i druga to masz niskotierowe arty.
Tak jest. I to samo. I tu mamy jeszcze misję, misja Za zdobycie pięć tysięcy punktów uszkodzeń, to co mówiłem przed chwilą, heavy tankiem dostajemy nagrodę pięćdziesiąt tysięcy oraz też jest misja, że jeżeli będziemy walczyć w tych oto pojazdach siódmego tieru, które też są właśnie tam za tańsze o trzydzieści procent, dostajemy w kredytach dwadzieścia procent więcej. Ale tu są jeszcze ciekawe misje nadchodzące, które prawdopodobnie zostały utworzone dlatego, żeby gracze zaczęli grać więcej tych gier zespołowych siedem na siedem. Czyli jeżeli wygramy jeden mecz, i to będzie trwało od szesnastego grudnia do dwudziestego, jeden mecz dostajemy dzień premium wygrany. Jeżeli wygramy trzy mecze, dostaniemy ulepszony system naprowadzania razy jeden, czyli jedna sztuka, a on jest wart chyba pięć stówek, nie?
pięćset tysięcy, no, pięćset tysięcy.
A trzecia y, nagroda to jest, y, trzeba wygrać dziesięć bitw i mamy następny dzień premium. Aha, przepraszam, za pierwszą wygraną mamy y, automatyczny system gaśniczy razy pięć, y, czyli przyda się to sto tysięcy, czyli nagrody łączne za sumy sześćset tysięcy, jeżeli chcemy oczywiście sprzedać, y, a nie, sprzedamy to po, ale to nie warto sprzedawać, to nie, nie warto sprzedawać, warto to,
sto tysięcy. Połowę ceny. No to są, to są no, no, dobre rzeczy.
warto to zostawić. Dobra, to są misje i co tu jeszcze mamy? Aha, i jeszcze mamy interaktywną ofertę specjalną, y, która trwa do szesnastego grudnia i tutaj y, mamy pięćdziesiąt procent zniżki na czołgi te z nowej, z nowego drzewka T D ków niemieckich do piątego tieru, a trzydzieści procent szósty i siódmy tier. Tak samo y, mamy tutaj y, z rosyjskimi czołgami, na przykład K V dwa możemy kupić za trzydzieści procent zniżki i wiele art o wiele taniej rosyjskich. I to może się przydać, ponieważ ostatnio obiegła wszystkich graczy informacja, że na koreańskim serwerze jest do wygrania, jest misja na otrzymanie czołgu premium I S sześć.
<clears throat> Znaczy to jest dokładnie.
Co trzeba zrobić, Norbi, żeby go otrzymać?
To jest dokładnie, dokładnie tak, że Koreańczycy tak jakby wcześniej pokazali, jaka może być następna misja e, miesięczna i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Znaczy oczywiście na innych w portalach, na innych stronach jeszcze to nie jest oficjalnie potwierdzone, ale prawdopodobnie będzie coś, coś takiego. E, należy zrobić e, dosyć w pierwszej, w pierwszej fazie dosyć prostą rzecz, czyli w przeciągu miesiąca czasu trzeba nabić sto tysięcy expa na dowolnym pojeździe szóstego tieru, obojętnie jakiej nacji, czyli wybieramy sobie Hellcata, wybieramy sobie K W jeden S A i gramy, nabijamy na tym sto tysięcy expa, dostajemy trzy dni konta premium. Dużo i niedużo, ale zawsze jest tam dla osób, które nie, nie, nie kupują premek trzy dni, to jest sporo. Druga opcja jest taka, że Jeżeli ktoś posiada wszystkie odkryte wszystkie drzewka technologiczne na chwilę obecną z każdej nacji, czyli każda nacja ma, macie odkryte do szóstego poziomu co najmniej, możliwe, że ktoś będzie miał więcej, ale szóste poziomy będą potrzebne z każdej nacji, łącznie z tymi nadchodzącymi, które wejdą w następnym patchu, czyli Japończykami. Będziecie musieli zagrać każdym czołgiem szóstego poziomu każdej nacji i odpowiednią liczbę bitew, tak aby nabić sto tysięcy expa na każdym czołgu. A łącznie musicie zdobyć siedemset tysięcy expa i wówczas dostajecie coś niebywałego, bo Wargaming wiadomo, że raczej nie rozdaje czołgów premium, ale w tym momencie dostali, dostajecie I S A szóstego, czyli dziesiąty, czyli ósmy poziom, czołg premium, który normalnie kosztuje bodajże chyba dziesięć tysięcy golda czy dwanaście, dwanaście tysięcy golda.
dwanaście tysięcy golda.
To jest naprawdę duża, duża okazja, ale to jest opcja tylko dla tak zwanych no-life'ów niestety, którzy grają już długo, którzy mają poodkrywane wszystkie drzew, wszystkie drzewka, którzy będą chcieli walczyć przez ten okres miesiąca czasu, tak żeby dziennie zrobić w granicach trzech, trzech do, policzmy trzech do czterech tysięcy na danym, na danym czołgu.
Na pulpicie właśnie mamy I S A sześć.
Wówczas dopiero wam się uda.
W opisie dam wam link do tego, do tej tapety, bo jest fajna. Chcę tylko właśnie powiedzieć to, co Norbi powiedział, że mm, najprościej tą misję, oczywiście jeżeli ona będzie na europejskich serwerach. Na razie informacja jest tylko, że na koreańskim serwerze jest ta misja. Jeżeli to będzie na serwerze europejskim, to y, oczywiście konto premium, jeżeli ktoś ma, od razu o pięćdziesiąt procent y, po prostu przyspiesza realizację tego, tej misji. Teraz tak, wiadomo, że dobrze by było mieć wszystko poodkrywane, żeby nie dochodzić specjalnie do tych czołgów, no bo około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć tysięcy expa to jest naj, najkrótszą drogą dojście do prawie każdego szóstego tieru w każdej nacji.
Nie da się wtedy.
Czyli na przykład w,
Trzeba jeszcze, trzeba jeszcze je później wziąć, poodkrywać lufy, żeby dało się na przykład takim K W jeden S M grać dobrze, to tym mm.
czyli nawet z osiemdziesiąt tysięcy trzeba liczyć prawdopodobnie. osiemdziesiąt tysięcy expa, czyli na przykład wchodzą Japońce, ty chcesz robić tą misję, no to y, musisz mieć osiemdziesiąt tysięcy expa. Y, no chyba, że będziesz na stokowym.
osiemdziesiąt tysięcy expa, tak, i później dodatkowo jeszcze do tego trzeba dobić sto tysięcy expa na, tej, na tym siódmym tierze, więc to już jest, no powiedzmy tak, że jeżeli ktoś ma odkryte wszystkie drzewka do szóstego tieru i będzie zostaje mu tylko odkryć siódmy, czyli japoński, Jest to do, w jakiś tam sposób do zrobienia. Jeżeli nie macie, no to, to niestety zostaje wam tylko jedna opcja pod tytułem, jeżeli chcecie I S sześć, kupić go w sklepie.
Ale myślę, że wszystko jest możliwe, przynajmniej będzie fajna zabawa i coś do robienia w tej grze ciekawego. Ja się na pewno, jeżeli to będzie, się tym zajmę i to zdobędę. Jeżeli chodzi o chińskie czołgi, na pewno odkupię sobie typa pięćdziesiąt osiem, bo pamiętam, że bardzo fajnie mi się nim grało. Jeżeli chodzi o francuskie czołgi, tutaj no niby można myśleć o A M X dwanaście T, ale też nie wiem, czy nie przypadkiem nie zakupię sobie z powrotem może Heavy Tanka, a może tego brzydala A R L-a V trzydzieści dziewięć, który ma dosyć ciekawą lufeczkę, bo tym A M X-em no już się nagrałem sporo. Jeżeli chodzi o Niemcy, to w tej chwili właśnie jest taniej do zakupienia Nashorn. Jak widać, jest po sześćset tysięcy, nie po dziewięćset, jak inne szóste tiery, więc jeżeli y, prawdopodobnie chcielibyście realizować tą misję, tego Nashorna sobie zakupcie, a jak wiadomo, wszystkim Nashorn się podoba, jest po prostu świetny. Co tu mamy? Brytyjczyki. No ja mam Cromwellka i mam Toga. Nie wiem, czy czołgi premium też się będą liczyć w tej misji, no ale mam Cromwellka jak coś. Oczywiście tutaj te wszystkie tiery, oprócz może tego G C, który Kukunia strasznie nie cierpiał, to, to wszystkie tutaj te czołgi są ciekawe. Arta nie wiem, to jest ta szybciutka Arta, ale chyba łatwiej będzie exp zdobyć na Cromwellku, czy tam na jakimś Churchillu.
Skoro, skoro go masz, no to będzie to łatwe, no także.
Jeżeli chodzi o Amerykańce, no to tutaj chyba królem jest Hellcat. Oczywiście mm, Hellcacik tutaj, no każdy czołg amerykański jest świetny, czy to, ym, czy to T dwadzieścia, a nie, T dwadzieścia jest tym, T dwadzieścia jeden jest lightem? Lekki, tak, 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 tak.
Powiedzmy tak, że T dwadzieścia jeden jest lightem, on jest taki sobie, więc tutaj z tego Hellcat, Jackson, M sześć, o M sześć też byłoby super, by się sprawdziła pod tym względem.
Mhm.
Te wszystkie M cztery A, no jak ktoś lubi, nie?
Mhm.
Mi się osobiście tym tak sobie tak średnio grało, ale M sześć super, Jackson super, Hellcat super, T dwadzieścia jeden zależy jak go według.
No i, i co tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze y, rosyjskie. Nie wiem, jak to będzie z tymi y, czołgami premium, czy też będą się liczyć? Być może nie. Y, więc y, chyba K W jeden S jest tutaj y, ciekawostką. Y, warto, y, warto to mieć.
sto.
Oczywiście S U sto, y, ale przecież teraz jest K V dwa za sześćset czterdzieści tysięcy, a normalnie jest za ponad dziewięćset. Y, więc y, może ktoś chce sobie polatać y, z haubicą sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, jak w ostatnim odcinku Gofr z klanu Win pokazywał, że po prostu ten czołg bez żadnego golda robi niezły pogrom.
Dobra.
Ale T trzy cztery osiem pięć jeszcze jest, które też jest całkiem sympatyczne.
Aha, no tak, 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 tak. I zawsze można sobie założyć skórkę z rudego sto dwa i yy, udawać, że yy, gramy w czterech pancernych. Dobra, yy, to były chyba główne yy, rzeczy. Oczywiście yy, trwa nadal, yy, można było pobrać na testowym serwerze patcha osiem dziesięć nową łatkę. Yy, co ona zmienia, Norbi, ty pamiętasz?
E, wiesz co, e, znaczy to jest dokładnie drugi, drugi e, jakby otwarty jest drugi etap tego testowania. E, wiesz co, tak prawdę powiedziawszy, nie ma jakichś tam strasznych, wielkich zmian. Oprócz tego, że zanim jeszcze weszedł, czyli został już znerfiony dziesiąty japoński med, który tam był niby za bardzo mocny. Poprawili artefakty, które się tam pojawiają w grze, takie wiesz, jakieś, pamiętasz zresztą jakieś takie dziwne smugi, jakieś takie inne rzeczy. O, na przykład bardzo ważna zmiana, że japońskie czołgi zostały, ich, ich kolor został zmieniony na zielony. Nie można, nie można było, znaczy naprawiono problemy z jakimiś odbija-, odbiciami mgły w wodzie, poprawiono, poprawiono tam dźwięki w niektórych rzeczach. W pierwszej, w pierwszej odsłonie nie zmienili praktycznie nic, jeśli chodzi o wygląd czołgów. Tutaj teraz zrobili w ten sposób, że przemodelowali troszeczkę Ferdynanda. On jest taki jakby troszeczkę wyższy, a węższy, tak odrobinie się zrobił. Inaczej wygląda Is szósty, e, trochę inaczej wygląda jego wieża, gąski zmieniono, e, zmiany jakieś tam w długościach luf na M cztery Shermanie, czy nam to jeden Heavy Tanku.
Norbi, myślę, że na razie nie, nie będziemy mówić, ponieważ nie mamy strony, żeby pokazywać te zmiany, więc yy, to takie, gdybym mógł pokazać to, o czym mówisz, byłoby to bardziej jasne.
No, tego typu rzeczy, takie, jakieś takie, no. To znaczy na naszej stronie, na naszej stronie jest pokazane dokładnie.
To za-, posyłamy, posyłamy wszystkich na naszą stronę, tam są te wszystkie zmiany pokazane.
Eee, chciałem jedną rzecz tylko powiedzieć, którą właśnie przed chwileczką do, doczytałem, która tobie, ciebie też bardzo zainteresuje. Po pierwsze, e, zapowiadany jest e, nie w tym patchu, ale prawdopodobnie w patchu na kolejnym jest możliwość, że będzie wprowadzony jednak nerf dla T D-ków dziesiątego tieru, e, czyli wszystkie obiekty dwa sześć osiem, czy tam fochy zostaną znerfione, zostanie im zmniejszony damage na strzały tam do, z osiemset pięćdziesięciu do siedmiuset pięćdziesięciu. Zmieniony zostanie jednak, znaczy D P M ma zostać taki sam, czyli wiąże się to z tym, że będą musiały mieć szybszy reload. No to teraz wyobraź sobie czternaście sekund reloadu w dwa sześć osiem, jeżeli mu go przyspieszą, to będzie ładował ładnie.
Czyli przypuszczalnie yy, będzie to w okolicach jedenaście i pół sekundy.
Nie, sądzę, że raczej w granicach e, bliżej trzynastu sekund. Tą sekundę mogą mu zmienić.
Ale jeżeli mówisz, że D P M zostanie taki sam, a mhm.
Nie. Mhm.
będzie zdjęte o sto, czyli to będzie około piętnaście procent, czyli z czasu odejmuje piętnaście procent, około dwóch sekund.
Mhm.
Czyli to może być nawet dwanaście z groszem.
No, to,
No.
to będzie coś niesamowitego. On już teraz ładuje szybko, a co do tego.
No, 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 no.
Natomiast mm,
A penetracja?
penetracja nie będzie zmieniana, także na razie nic nie o tym to nie mowa.
No to czy to będzie nerf? Zdecydowanie?
Yy, w teorii tak.
To, to może być buff! <laughs>
W teorii tak, może to być też jako buff, natomiast ten. Natomiast wyczytałem jedną bardzo ciekawą rzecz, która ciebie na pewno zainteresuje. Nie jest, to nie jest na razie planowane, nie jest, prawdopodobnie w ogóle nie będzie nerfa T pięćdziesiąt siedem Heavy.
Uuu, no to yy, szczerze mówiąc, yy, te wszystkie informacje, które słyszeliśmy już od dłuższego czasu, że będzie nerf yy, tego czołgu, yy, Norbi mówi, że jednak zostaje to samo, czyli super, super.
E, tak, że, że zostanie to samo e, z prostego względu. E, jak wiadomo, e, tak, tak naprawdę rozbija się o to, jaki ma współczynnik win ratio dany czołg na danym tierze. I jeżeli ten współczynnik jest w jakiś tam sposób znacznie odbiegający od, od średniej, dla Wargamingu oczywiście średnia to jest taka optymalna, to jest czterdzieści osiem procent win ratio danego czołgu, ale, ale oni i do tego, do tego by najchętniej dążyli. Jeżeli to w jakiś tam sposób za bardzo odbiega, wtedy ten czołg dostaje jakiegoś tam cichego nerfa, o którym się nie powie, a dostaje, ewentualnie normalnego nerfa, gdzie, gdzie, gdzie już jest to zapowiedziane wcześniej, ewentualnie już po wprowadzeniu. I okazuje się, że T pięćdziesiąt siedem Heavy troszeczkę spadło mu średnie statystyki, że już nie jest taki O P ze względu na to, że coraz więcej osób, że tak powiem, średnio, graj-, średnio grających e, zaczyna, zaczyna nim jeździć i wtedy wiadomo, że na początku osoby, które go kupiły, e, kupiły go za golda, osoby, które ich było na to stać, które potrafiły wykorzystać to, co ten czołg potrafi.
Go posiada.
A teraz ci średni gracze zaczynają zaniżać jego statystyki, więc prawdopodobnie nie będzie potrzeba go nerfić. Wiadomo, że nerf na pewno przydałby się Fochowi, sto pięćdziesiąt pięć, który naprawdę jest O P. Jest, chodzą słuchy, że jego pancerz ma zostać zmniejszony ze stu siedemdziesięciu do stu trzydziestu, więc to będzie ze stu osiemdziesięciu do, do stu trzydziestu, więc to będzie bardzo potężny nerf, jeśli chodzi, jeżeli rzeczywiście tak będzie.
Ze stu osiemdziesięciu. Tak, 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 tak.
No to, no, to, to naprawdę na chwilę obecną jest O P czołg, chociaż już ludzie na, na, nauczyli przeciwko niemu grać, już tam, już tam widzę, że troszeczkę trudniej chyba się nim gra. Co poza tym, chyba z takich, takich ważniejszych rzeczy, to te dwie rzeczy są chyba naj, naj, takie najbardziej ciekawe.
Mhm, mhm.
Kiedyś tam jeszcze była mowa o lekkim buffie dla A M X-a pięćdziesiąt B, ale tu na razie jest cisza.
A nie potrzeba mu tak strasznie buffów, on, on mimo tego swojego gorszego reloadu i, i tak dalej, no ale...
Wiesz, nie może mieć wszystkiego lepszego, ze względu na to, że e, jeśli chodzi, on, on ładuje, no, ładuje dłużej, ale za to, wiesz, z górki T pięćdziesiąt siedem Heavy rozpędzi się do czterdziestu na godzinę, a ten leci ponad sześćdziesiąt, no nie, tutaj jest bardzo, no, tylko i on jest żwawy, natomiast jeżeli ktoś, mało osób nim gra, ale jeżeli już gra osoba ogarnięta, to on naprawdę potrafi robić bardzo dobre wyniki.
No, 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 no. On jest zdecydowanie szybszy niż T pięćdziesiąt siedem. Tak jest. Okej. Ja myślę, że nie będziemy już przedłużać, bo jest sobota, trzeba coś pograć. Ym, to chyba wszystko w dzisiejszym repertuarze. W tle słyszycie inną muzykę, niestety YouTube y, zakazał mi używać Eye of the Tiger, która była znana w poprzednich odcinkach repertuaru. W tej chwili wziąłem jakąś z YouTube'a muzykę, która leci sobie w tle, no trudno. Ym, niestety YouTube ma swoje prawa. To wszystko w dzisiejszym... A, przepraszam za bałagan na, <laughs> na łóżku. Niestety nie poukładałem y, rzeczy już od y, kilku miesięcy. Dobra, dziękujemy.
Od kilku miesięcy? Aha.
<laughs> Dziękujemy za uwagę i zapraszamy. Coś chciałeś jeszcze powiedzieć?
E, tak, że mam nadzieję, że będziemy się teraz starać, będziemy robić odcinki nawet czasem krótsze, ale częściej, żebyście wiedzieli jakieś tam nowe informacje, nowe wiadomości.
I na pewno nie w piątek o godzinie dwudziestej i, i raczej nie na Twitchu, bo to powodowało jednak u nas to, że czekaliśmy na Kosztella, że to, że tamto, że kogoś nie było i dlatego nie było tego repertuaru.
Poza tym jeszcze jakieś zawirowania z C W, jeszcze jakieś coś tam dochodzące, e, krótki czas pomiędzy bitwami i, i, i także bywa z tym różnie.
To dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się na polu bitwy. Do zobaczenia. Na razie.
Do usłyszenia.